Witajcie moi drodzy na kanale Co ugotujemy, to zjemy. Dzisiaj zapraszam Was na szybki obiad, na indyka z pieczarkami. 500 gramów pieczarek myjemy, kroimy i podsmażamy na łyżce masła, dodając również łyżeczkę soli i kilka szczypt pieprzu. Kilogram piersi z indyka kroimy w kosteczkę. Następnie przyprawiamy albo solą i pieprzem, albo jakąś ulubioną przyprawą. Ja czasami używam takiej przyprawy kebab gyros i powiem Wam szczerze, że bardzo mi się po prostu podoba ta przyprawa, więc dzisiaj jej użyję. Wiem, że jest to gotowa mieszanka przypraw, ale mimo wszystko bardzo ją lubię, więc od czasu do czasu stosuję. Oczywiście nie zawsze, żeby nie spowodować jakiejś pewnej monotonii w moich daniach. A dzisiaj z samego rana robię jedzenie. Marysia jeszcze śpi. Muszę zrobić obiad przed pracą, żeby po pracy, jak wrócimy wszyscy do domu, żeby był już gotowy. Teraz należy przyprawę lekko wetrzeć w to mięsko, bo nie będziemy tym razem czekać na to, aż mięso przejdzie przyprawą, dlatego też można je tak pomasować lekko. I dorzucamy na odparowane już lekko pieczarki z nadmiaru wody. Co Wam mogę powiedzieć, jeżeli chodzi o mięso z indyka? Jest to jedno z najzdrowszych mięs, które można kupić w sklepie, oprócz także i królika, ponieważ do produkcji mięsa właśnie z indyka w większości przypadków nie używa się środków chemicznych typu na przykład antybiotyki, bo indyki są wrażliwe na takie substancje, przynajmniej z tego, co ja wiem. Jeśli ktoś ma jakąś inną wiedzę, niech napisze mi w komentarzu, ale ja jestem przekonana, że mięso z indyka jest znacznie lepsze niż na przykład mięso z kurczaka, które niejednokrotnie jest faszerowane właśnie różnymi antybiotykami. Chociaż można już kupić kurczaka z chowu bez antybiotyków, ale oczywiście on odpowiednio więcej kosztuje. Moi drodzy, kupując takie gotowe przyprawy, warto zwrócić uwagę na to, żeby one nie były z dodatkiem glutaminianu monosodowego, ze względu na to, że jest to środek, który sztucznie wzmacnia smak. Ta przyprawa jest właśnie bez tego glutaminianu i bez dodatku barwników. Po wstępnym przesmażaniu, kiedy już pory mięsa są zamknięte, należy przykryć pokrywką i dusić jeszcze pod przykryciem około 15 minut. Tak 15-20 minut. W tym czasie przygotujemy ziemniaki. Ja gotuję ziemniaki w ten sposób, że najpierw doprowadzam wodę do wrzenia, samą wodę. Przed włożeniem ziemniaków solę tą wodę i dopiero potem wkładam ziemniaki, żeby skrócić czas przebywania ziemniaków w wodzie, bo im dłużej ziemniaki są w wodzie, tym więcej wartości tracą. Najchętniej, jeśli mam więcej czasu, gotuję ziemniaki w mundurkach albo przynajmniej niepokrojone w tej formie. Ale dzisiaj, ze względu na to, że nie mam tak wiele czasu, muszę je pokroić, aby czas gotowania wynosił około 20 minut. Ważną rzeczą przy gotowaniu ziemniaków jest także to, żeby nie było zbyt dużo wody w garnku, bo im więcej wody, tym więcej tych substancji odżywczych przechodzi do tej wody z tych ziemniaków. Bo wodę, jak wiecie, i najczęściej się to stosuje, się po prostu wylewa. Choć niektórzy piją tą wodę z ziemniaków, ona ma wiele mikroelementów. Mi osobiście bardzo nie smakuje ta woda. Chociaż już próbowałam, wypiłam ze szklankę. A czy wy kiedyś próbowaliście pić wodę z ziemniaków? Ciekawa jestem, napiszcie w komentarzu. Gdy ziemniaki się gotują, a mięsko już dochodzi, można zrobić już zagęszczenie sosu. Ja biorę, moi drodzy, łyżeczkę mąki pszennej, dodaję kilka łyżek wody zimnej Oczywiście mieszam. Można też do tej mieszaninki dodać nieco soli, jeżeli zbyt mocno nie posoliliśmy pieczarek. To mięsko nie musi pływać w sosie, dlatego nie dodajemy za dużo wody. W ogóle nie powinniśmy dodawać wody, bo pieczarki tutaj dużo wody puściły. Było ich 500 gramów tych pieczarek, więc to zagęszczenie sosu jest po prostu jedynie, dotyczy jedynie tego, co się wydzieliło z mięsa i z tych pieczarek. Stąd też ta odrobinka sosu będzie miała intensywny smak. I super. Jeszcze z minutkę należy podgrzać, aż się zagotuje ten sosik i można już odstawić na bok, bo nasze mięso z pieczarkami jest już gotowe. Jeżeli potrzebujecie, moi drodzy, więcej przypraw, czy jakieś swoje ulubione przyprawy, możecie dodawać. To jest jedynie taki pomysł z mojej strony, jeśli chodzi o przygotowanie tego mięsa. My osobiście nie będziemy dodawać więcej soli ani innych przypraw, ale wiadomo, że każdy ma swój własny smak i swoje własne przyzwyczajenia. Tak więc ja nie wykluczam dodawania jeszcze czegoś. Można ewentualnie dodać na przykład jeszcze śmietanki. Ja zobaczę, czy mam śmietankę w lodówce. No nie mam śmietanki, więc będzie taki czysty sosik, ale jeśli macie, możecie kapeczkę śmietanki kremówki dolać, powiedzmy około 2-3 łyżek. Wtedy to ładnie by zabieliło nasz sosik. Dobrze, to mięsko gotowe. Ziemniaki się gotują, więc czas na przygotowanie surówki. Ze względu na to, moi drodzy, że buraczki bardzo brudzą, chlapią, gdy się je ściera na tarce, ja je przygotowuję zwykle w zlewie. Oczywiście wkładam miskę do zlewu i po prostu trę buraki w zlewie.
aby mi nie pobrudziły kuchni po prostu. A ze zlewu wiadomo, że można łatwo wszystko zmyć. Oczywiście na początku jeszcze myję buraczki, oczyszczam. Mimo tego, że to są już gotowe, ugotowane, one często mają jakieś takie nie do końca zdjęte skórki, więc ja je tutaj bardziej przygotowuję. Sprawdzam. O, na przykład tutaj jest jakieś coś twardego. O, i tutaj też na tych buraczkach. Tym razem wybrałam buraczki bio, ale powiem Wam szczerze, że nie zawsze wybieram bio. Sugeruję się bardziej nie tyle, czy to jest bio, czy nie bio, ale jak one wyglądają. Jaki kolor soku jest w tych buraczkach. Czy on jest taki intensywnie czerwony, czy taki zgaszony, bo jeśli jest zgaszony, to znaczy, że buraczki mogą być przegotowane. Buraczki już starte, do tego jeszcze użyjemy jabłko. Będzie to takie średniej wielkości jabłko. Ja je obiorę ze skórki i również zetrę na tej samej tarce, na której tarłam buraczki. Na patelni rozgrzewamy 2 łyżki oliwy z oliwek. Wkładamy na patelnię starte buraczki z jabłkiem i zasmażamy. Dodajemy również łyżeczkę octu jabłkowego albo soku z cytryny. Ostatnio w Teleexpressie mówili o pewnych takich zachowaniach Polaków, które są bardzo powtarzalne, czyli na przykład, że w kuchni mamy magnesy na lodówce. Ja osobiście mam magnesy na lodówce, nie wiem jak u Was, że są to takie bardzo powtarzalne i charakterystyczne dla Polaków właśnie zachowania, albo że mamy kosz, który trzymamy pod zlewozmywakiem w kuchni. Ja osobiście nie robię tak, bo pod zlewozmywakiem trzymam garnki, ale to tylko ze względu na to, że mam mało miejsca, natomiast kosz stoi sobie na podłodze <laughs> zwyczajnie. Wiem, że to niezbyt estetycznie wygląda, ale jednak tak rozwiązałam tutaj ten problem braku przestrzeni, ale ciekawa jestem, czy u Was kosz także znajduje się pod zlewozmywakiem, albo jeszcze, że większość Polaków ma paprotkę. Taki kwiatek, paprotkę. Ja kiedyś miałam paprotkę, ale już teraz nie mam. W tej chwili mam dużo storczyków. Myślę, że ten trend się powoli odwraca na rzecz takich kwiatów, które ładnie wyglądają i nie mają zbyt dużych wymagań, tak jak te storczyki, i długo kwitną. To jest niewątpliwa zaleta tych storczyków. Także myślę, że niedługo będą mówić, że Polacy mają tradycyjnie w domu storczyki. A jak to jest u Was? Napiszcie w komentarzu, bo sama jestem ciekawa, czy u Was się te statystyki z Teleexpressu sprawdzają. Buraczkom już starczy podsmażania. Dzięki temu podsmażaniu one się robią takie słodziutkie, bez użycia cukru. Ziemniaki już są odlane z wody. Jeszcze chwileczkę je podsuszam na malutkim gaziku, ale już tyle wystarczy. Już są suche. Jeszcze troszeczkę koperku i będzie git. No i moi drodzy, obiad już jest przygotowany. Mięsko z pieczarkami, czyli indyk z pieczarkami w leciutkim sosie, ziemniaczki z koperkiem, surówka z buraczków zasmażanych z jabłkiem i z odrobiną octu. Obiad przygotowany i super. Po powrocie z pracy będzie co zjeść. A my tutaj mamy już do spróbowania obiad. Proszę, Marysiu, indyka spróbuj. Indyk z pieczarkami. Ja też od indyka zacznę.
Pyszne.
Pyszny?
Mhm.
Potwierdzam, moi drodzy. Bardzo smaczne danie. Więc co, Marysiu, polecamy?
Mhm.
Polecamy Wam ten przepis. To do zobaczenia, moi drodzy, i do usłyszenia w następnych odcinkach. Pamiętajcie, lajkujcie, subskrybujcie i komentujcie. My na wszystkie komentarze odpowiadamy. Pa!
W filmach też.
W filmach też. Pa! <laughs>
Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day.